Krzysiu, to, że na opakowaniu mrożonej marchewki jest napisane, że pochodzi spoza Unii Europejskiej, to wcale nie oznacza, że jest z Ukrainy.
Przyjacielu, raz kozie śmierć.
Dobrze, trudno. Kacie, czyń swoją powinność.
O, Krzysiu, odezwij się. Powiedz coś.
Trzeba ratować królika. Królik zamówił pomidory spoza Unii Europejskiej.
Wygląda na to, że jest już trochę e, za późno.
Mam was, przebrzydłe szkodniki. Wiem, że tu jesteście. Aha! Wyłapię was co do jednego, robale, choćbym miał przekopać ogród.
Zjesz jutro z apetytem marchewkę.
Nie, nic z tego, bo mama kupiła dzisiaj brokuły. Jutro czeka mnie ciężki obiad.
Jeśli z tego samego źródła, to w najlepszym wypadku czeka cię ciężka sraczka. Albo się zeżygasz i zesrasz naraz,
Kubusiu, dlaczego wylałeś cały miód?
bo w miodzie jest plastik. Na dodatek miód jest zapleśniały. Do jedzenia pozostały nam już tylko jabłka.
Jedynie z naszej jabłonki nie są zgniłe.
Uważaj!